Jeśli można prosić pana marszałka o zabranie głosu, będziemy czuli się zaszczyceni.
Dziękuję bardzo. Przygotowałem sobie oczywiście taki pewien list, ale nie będę go czytał. Pójdę w ślady pana rektora. Szanowny panie rektorze, szanowne prezydium, pani doktor, szanowni państwo. Pan rektor roztoczył taką wizję na temat przyszłości kadr, które zostaną zdominowane inteligentnym systemem transportowym, że tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie zostanę jakimś kierowcą i będę sobie tam jeździł, tym konia gdzieś tam się <laughs> utkwi mi w pamięci. Ale to tak humorystycznie. Jak wszedłem tutaj na, na spotkanie z Państwem, pani doktor zadała mi pytanie i w zasadzie pytanie, na które dzisiaj jeszcze tak jednoznacznie nie ma odpowiedzi, że przede wszystkim kiedy zróbmy drogę, aby podróż ze Szczecina w dowolne miejsce, czy do Berlina, czy do, no do, do Berlina łatwiej, do Warszawy, czy na południe Polski była szybsza, łatwiejsza i bardziej komfortowa. Na to pytanie oczywiście dzisiaj trudno odpowiedzieć, ale te systemy transportowe, które dzisiaj tak naprawdę rozpoczynają swoje funkcjonowanie i żywot na uczelni specjalności o tej nazwie, przyczynią się, myślę, skutecznie do przede wszystkim jakości komfortu i szybkości przemieszczania się w bardzo prosty sposób, a mianowicie ze względu na dbałość, dbałość dróg. Pamiętam jeszcze, jak pracowałem w Koszalinie, gdzie byłem wiceprezydentem odpowiedzialny za sprawy komunalne, za sprawy drogowe, to niejednokrotnie spotykałem się z taką dwulicowością tak naprawdę osób, które z jednej strony, szczególnie ludzi pracujących w transporcie, którzy zarzucali nam, że nie dbamy jako gmina o drogi, ale z drugiej strony, kiedy zrobiliśmy wyrywkowe kontrole, okazywało się, że transport, który powinien zabierać dwadzieścia trzydzieści ton czegoś tam, miał, wiecie Państwo ile, przekraczał wszystkie normalne wskaźniki dopuszczalne. I to są te systemy, które dzisiaj będą gwarantowały przede wszystkim jakość, bezpieczeństwo i myślę, że temu ten pomysł służy. Także panie rektorze, ja w imieniu pana marszałka Olgierda Geblewicza gratuluję pomysłu, gratuluję, że to właśnie w Szczecinie się dzieje, rozpoczyna się taka specjalizacja i to też nie bez znaczenia, pan rektor już to podkreślił, a mianowicie jesteśmy w przygraniczu, w pewnym kanale transportowym, który biegnie z północy na południe Europy.
I to nie tylko chodzi o drogi. To są transporty multimodalne. To są tra- transporty oparte na kolejnictwie, drogach, e, e, rzekach, e, lotnictwie. Tam wszędzie będzie można te systemy zastosować, gdzie będziemy mogli przede wszystkim w sposób e, precyzyjny zarządzać ruchem transportowym. W każdej płaszczyźnie, już nie będę wymieniał, bo to można by pewnie, jak Państwo wiecie, doskonale tutaj mnożyć te, te elementy, które można w tych, w tych sprawach wykorzystywać. I to dobrze, że w Szczecinie. To podnosi znaczenie, podnosi jakość i promuje przede wszystkim uczelnię. I gratuluję Zachodniopomorskiej Szkole Biznesu, że podjęło się takiego właśnie wyzwania. I będziemy absolutnie wspierać w możliwy sposób oczywiście i finansowo, i merytoryczny te wszystkie działania. Ja na tym skończę, bo nie ukrywam, że sam oczekuję na prezentację. Jestem zainteresowany tym materiałem, który dzisiaj będzie zaproponowany. Również jestem ciekawy, w którą stronę specjalizacja pójdzie, jakie będzie oferowała narzędzia, jakie, jak będzie następował proces kształcenia. To wszystko jest istotne. Pamiętajcie Państwo, że jesteśmy w sferze przygranicza. Możemy ściągać ludzi ze strony niemieckiej. Przed chwilą skończyłem spotkanie właśnie z grupą Niemców, którzy interesują się edukacją młodych ludzi. To też może się wpisać doskonale w ten temat. Dobrych, merytorycznych obrad. Myślę, że ten początek, który dzisiaj inicjujecie, panie rektorze, będzie skutkował dla szkoły i Szczecina i regionu pomyślnymi na przyszłość wiatrami. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo panu marszałkowi. Proszę Państwa, następnym punktem programu jest przedstawienie zamiaru dydaktycznego naszej uczelni, a więc to, na co oczekuje pan marszałek. Odpowiedzi na to pytanie udzieli pan profesor Jerzy Sołdek, który <clears throat> przedstawi profil absolwenta i sprawy związane z programem studiów. Ja bym, pan profesor będzie w trudnej sytuacji, bo ma bardzo dużo do powiedzenia, a bardzo mało czasu. Ta dyscyplina czasowa, którą sobie narzuciliśmy, żeby państwa nie trzymać za długo, bo wiemy, że są tu wyłącznie osoby bardzo zajęte. Z tego powodu proszę nam wybaczyć pewne skróty, które, których będziemy musieli dokonać, aby, żeby zmieścić się w czasie. Jeśli szanowne prezydium będzie uważało, że lepiej będzie widać na przykład z tamtego stolika, bardzo proszę czuć się swobodnie. Proszę bardzo, panie profesorze.
Ale to tam nas będzie gorzej widać, bo na plecach.